Czy można wymknąć się ze szponów śmierci, a jeśli tak, to na jak długo? Dzisiaj poznacie prawdziwe historie ludzi, które spokojnie mogłyby posłużyć za inspirację dla kultowej serii Oszukać Przeznaczenie. Przekonacie się, że rzeczywistość potrafi być równie mroczna i nieprzewidywalna jak sam żniwiarz. Zaczniemy od dość kontrowersyjnego przykładu. Według jednego z polityków był pewien człowiek, który chciał, żeby polskim dzieciom żyło się lepiej. Tym człowiekiem był Janusz Korwin-Mikke i mówił o pewnym niemieckim akwareliście. To prawda, dyktator III Rzeszy był najpopularniejszą osobą, jeżeli chodzi o unikanie kostuchy. Przeżył co najmniej 42 udokumentowane zamachy. Poza tym w I wojnie światowej został ranny w bitwie nad Sommą oraz został zatruty gazem musztardowym. To, co zabiło setki tysięcy innych, jemu nie zrobiło nic. Kolejna niezwykła historia to Tsutomu Yamaguchi, Japończyk, który przeżył eksplozję obu bomb atomowych rzuconych na Japonię. Był w delegacji w Hiroshimie, na którą spadła bomba Little Boy. Doznał poważnych oparzeń i czasowo utracił wzrok i włosy. 2 dni później wrócił do rodzinnego miasta Nagasaki, które z kolei zostało zniszczone przez bombę Fat Man. Pomimo przyjęcia ogromnej dawki promieniowania, Yamaguchi przeżył. Dożył sędziwego wieku, a choroba nowotworowa ujawniła się dopiero w ostatnich latach życia. Violet Jessop, pielęgniarka, która zdecydowanie nie miała szczęścia do statków. Przeżyła zatonięcie Titanica, siostrzanego Britannica oraz zderzenie RMS Olympic z okrętem wojennym HMS Hawke. Po tych traumatycznych wydarzeniach odeszła spokojnie w wieku 83 lat. Czas na bardziej tragiczne doniesienia, wszystkie powiązane z podróżami lotniczymi. 13 grudnia 1977 roku rozbił się samolot z koszykarską drużyną Uniwersytetu Evansville. Jedynym członkiem zespołu, który przeżył, był David Farr. Nie poleciał z powodu kontuzji kostki. 2 tygodnie później on i jego młodszy brat zginęli w wypadku samochodowym. Yeman Yun przeżyła katastrofę samolotu w San Francisco, by chwilę później zostać potrąconą przez wóz strażacki pędzący na miejsce wypadku. Hilda Major przeżyła atak z 11 września, by 2 tygodnie później zginąć w katastrofie lotniczej w Queens. Erwin Tumiri przeżył katastrofę lotniczą, w której zginęło 71 osób. 4 lata później wyszedł cało z wypadku samochodowego, w którym liczba śmierci wyniosła 21. Do grona dziwnych wypadków można zaliczyć odejście Bobby'ego Leacha, kaskadera, który przepłynął wodospad Niagara w beczce i skoczył z ponad 45 metrów do 1,5-metrowego basenu. Ironia losu, zmarł po poślizgnięciu się na skórce od pomarańczy. Zakażenie nogi zakończyło jego życie. Na koniec Frano Selak, znany najbardziej pechowym szczęśliwcem świata. Chorwat, który rzekomo przeżył wykolejenie pociągu, wyrzucenie samolotu zakończone upadkiem do stogu siana, zatonięcie autobusu, eksplozję samochodu i potrącenie przez auto. Dodatkowo wygrał na loterii 600 tysięcy funtów, czyli ponad 3 miliony złotych. Pieniądze przeznaczył na operację biodra, wsparcie bliskich i budowę dziękczynnej kapliczki Matki Boskiej.
Zostawiam Was z pytaniem, czy przypadek naprawdę istnieje, a może wszystko to część większego planu.
Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czy chcesz więcej takich historii. Do widzenia Państwu.